Witam Was bardzo serdecznie, paziowie naszej kaszubskiej Królewianki, czyli najmłodsi piszący dziewiętnaste dyktando kaszubskie. Jestem bardzo szczęśliwa, że do Waszych szkół zawitała lektorka, która będzie czytała Wam pięknie teksty, fragmenty dłuższych wypowiedzi. Mam nadzieję, że Wasi nauczyciele, dyrektorzy zrobili wszystko, żeby w Waszych klasach była doskonała atmosfera do pisania. I z tego miejsca dziękuję i Wam, paziowie naszej Królewianki, i nauczyciele, i dyrektorzy. Bardzo zależy nam na tym, aby nas było bardzo, bardzo dużo, żeby z roku na rok i paziów Królewianki było więcej, i rycerzy, i sług. Także myślę, że pióra są przygotowane, przygotowana jest kartka, a wy siedzicie i za chwilę usłyszycie lektorkę, panią Magdę, która będzie wam dyktowała bardzo powoli. Najpierw, tak jak to w klasach robiliście, posłuchacie całości tekstu. I kiedy całość się skończy, pani Magda zacznie czytać najpierw całe zdanie pierwsze. Wy jeszcze nic nie piszecie. I dopiero kiedy przeczyta całe zdanie, będzie dyktowała wam dosłownie po jednym wyrazie, żebyście jak najpiękniej i jak najpoprawniej napisali. Kiedy będzie koniec zdania, pani Magda znowu przeczyta to zdanie, będzie chwileczka przerwy, wtedy będzie czytała drugie zdanie i wy jeszcze nic nie piszecie, tylko słuchacie. I wtedy znowu wyraz po wyrazie usłyszycie kolejne zdanie i tak do końca. Kiedy pani Magda wam przeczyta wszystko, podyktuje wszystko, to wtedy znowu będziecie mieli okazję posłuchać całości tekstu. I wtedy zwróćcie uwagę na interpunkcję, na przecinki, na kropki i uwierzcie, że z pewnością napisaliście najlepiej, jak potrafiliście. Cieszę się bardzo, że jesteście paziami Królewianki w dziewiętnastym dyktandzie kaszubskim.
Życzę Wam połamania piór.
Kategoria pierwsza, uczniowie szkół podstawowych, klasy od pierwszej do trzeciej. Teraz spokojnie posłuchajcie całego tekstu. Jô jem môłi mésterk kaszëbsczégò pisënkù. Kaszëbsczé przësłowié je taczé: Rëbôkòwi jic na krôj to sromòta. Jón Trepczik napisôł wiérztã „Na łów”. Mòrze to je nasze bëcé. To je naje dodóm, chëcz. Na nim schôdô nama żëcé. Łowic rëbë – najô zwëcz. Przeczytam wam teraz tekst po kolei, zdaniami. Gdy przeczytam pierwsze zdanie, to potem będę czytać pojedynczo wszystkie słowa. Poczekajcie, aż przeczytam całe zdanie, a potem będziecie mogli pisać. Jô jem môłi mésterk kaszëbsczégò pisënkù. Teraz piszemy. Jô jem môłi mésterk kaszëbsczégò, kaszëbsczégò pisënkù. Teraz znowu przeczytam całe zdanie, jeszcze nie piszcie, dam wam znać, kiedy będziecie mogli zacząć pisać. Kaszëbsczé przësłowié je taczé: Rëbôkòwi jic na krôj to sromòta. Teraz możecie pisać. Będę dyktować bardzo powoli. Kaszëbsczi, kaszëbsczi przësłowié, przësłowié je taczé: Rëbôkòwi, rëbôkòwi, rëbôkòwi jic na krôj, krôj to sromòta, sromòta.
Teraz przeczytam kolejne zdanie. Słuchajcie uważnie. Jón Trepczik napisôł wiérztã „Na łów”. Teraz możecie pisać. Jón, Jón, Trepczik, Trepczik, napisôł, napisôł, wiérztã, wiérztã, na łów, na łów. I kolejne zdanie przeczytam wam powoli. Mòrze to je nasze bëcé. A teraz słuchajcie i piszcie. Mòrze, mòrze to je nasze, nasze bëcé, bëcé. I kolejne zdanie przeczytam wam bardzo powoli. To je naje dodóm. Chëcz. Teraz możecie notować. To je naje, naje dodóm, dodóm. Chëcz, chëcz. Zbliżamy się do końca. Posłuchajcie następnego zdania. Na nim schôdô nama żëcé. Teraz możecie zapisywać. Na nim, na nim, schôdô, schôdô, nama żëcé, żëcé.
I już ostatnie zdanie, posłuchajcie. Łowic rëbë. Najô zwëcz. Teraz możecie zapisywać. Łowic, łowic, rëbë, rëbë. Najô, najô, zwëcz, zwëcz. Teraz posłuchajcie całości tekstu jeszcze raz. Przeczytam wam bardzo powoli, będziecie jeszcze mogli coś poprawić. Jô jem môłi mésterk kaszëbsczégò pisënkù. Kaszëbsczé przësłowié je taczé. Rëbôkòwi jic na krôj to sromòta. Jón Trepczik napisôł wiérztã „Na łów”. Mòrze to je nasze bëcé. To je naje dodóm, chëcz. Na nim schôdô nama żëcé. Łowic rëbë. Najô zwëcz. Dziękuję wam bardzo.